Lotnisko Jorge Chávez, Lima, Peru. Pasażer lecący do Meksyku został zatrzymany. Wyniki prześwietlenia wydają się podejrzane, ale nie są jednoznaczne.
Que venga Irandro, posible ingesta.
Przyślijcie zespół.
Posible ingesta, posible ingesta.
El servicio de aduana nos comunica de un posible pasajero que estuviera transportando droga en la modalidad de ingesta.
Celnicy zgłosili, że pasażer mógł połknąć narkotyki. Poszliśmy go przesłuchać.
Acudimos de inmediato, procedimos a entrevistarlo, a interrogarlo y le preguntamos si transportaba algo ilegal en el estómago, negó en todo momento.
Zapytaliśmy, czy przewozi w żołądku nielegalne substancje. Zaprzeczył.
La imagen nos está mostrando algo muy peculiar, yo le digo a mi compañera.
Prześwietlenie wykazało coś nietypowego, dlatego proszę o szczerość.
Y yo le pediría que usted se sincere al respecto con esto.
Wyjaśnię to panu, tak będzie najlepiej.
Le explico, que no se pasó por usted.
Czy przewozi pan w żołądku nielegalne substancje?
Usted está llevando algo ilegal en el estómago.
Nie.
Esto lo vamos a mandar y va a ser mucho peor la pena si no confirman lo mismo.
Wsiądzie pan do samolotu, ale kara będzie wyższa, jeśli na miejscu to potwierdzą.
Entonces yo le pido, sincero con nosotros para poder ayudarlo.
Tutaj możemy panu pomóc.
Porque primero que las cosas controlamos su vida.
Przede wszystkim chodzi nam o pańskie życie.
Yo le digo, nuestra opinión, lo que estamos viendo es algo fácil, son cosas que
Dla nas sprawa jest jasna. Ma pan w żołądku niewielkie obiekty.
entonces yo le pido acá, por última vez, que sincero, usted está llevando algo en su estómago.
Czy przewozi pan nielegalną substancję? Nie, przecież już mówiłem. Na lotnisku Eldorado funkcjonariusze złapali mężczyznę, który zamienił się bagażem z inną pasażerką. Policja czeka na podejrzanego przy bramce.
Mañana vamos a hacer un control antinarcótico, ¿de acuerdo?
Przeprowadzimy test. Już to robiłem.
Ya pasé por eso.
¿Sí? ¿Ya pasó por esa?
Tak? Skontrolujemy bagaż.
¿De acuerdo? Aquí, por favor.
Tutaj.
¿Qué empacó?
Co pan spakował?
No sé qué vendrá, mi comandante.
Nie wiem. Bo to nie jest pański bagaż.
¿No sabe qué vendrá? ¿Por qué no es su equipaje?
No es
To nie jest mój bagaż.
¿Por qué no es su equipaje?
Dlaczego ma pan cudzy bagaż?
que me pagaron para que lo llevara.
Zapłacili mi.
Le pagaron para que lo llevara.
Żeby go zabrać.
¿Cuánto le pagaron?
Ile?
$1000.
$1.000.
$1000.
Y usted por $1.000 acepta llevar algo que no sabe.
Zgodził się pan za $1000?
Estoy sin trabajo, comandante.
Jestem bezrobotny.
¿Está sin trabajo?
Bezrobotny.
Vamos a ver qué tiene esta maleta.
Zobaczymy, co jest w walizce. Pasażer przechodzi ponowną kontrolę. Ale tym razem jego bagaż zawiera coś jeszcze.
¿Sabe qué?
Wie pan, co to jest?
Pues sí, me imagino que va a ser
Byłbym naiwny, gdybym nie wiedział.
iluso para no saber qué es, ¿cierto?
Pasażer wie, że wszystko skończone. Ale nie chce ujawnić, kim są jego wspólnicy.
¿Dónde le entregaron el equipaje?
Skąd ma pan torbę?
¿Sí se lo pasé?
Dali mi ją.
¿Quién se lo entregó?
Kto ją panu dał?
¿Quién se lo entregó?
Co? Kto ją panu dał?
O sea, ¿con quién entré?
Pyta pan, z kim przyszedłem?
Sí, ¿quién entró?
Tak.
No, solo, yo vengo solo.
¿Quién le pasó el equipaje?
Jestem tu sam. Kto dał panu torbę? Nie wiem, kto to był.
Yo no sé quién es, no sé, no.
Inny pasażer?
Pueden estar pasajeros.
Pues si alguien no sé.
Jakaś osoba.
Vamos a hacer una prueba de narcotest.
Przeprowadzimy test.
Vamos a sacar una muestra de cualquiera de estos elementos.
Pobierzemy próbkę z jednej z paczek. Jeśli test zabarwi się na niebiesko, to kokaina.
Y se coloca el contacto con este color azul, indica que es positivo para clorhidrato de cocaína. ¿A cuál?
Skąd mam pobrać próbkę?
Cualquiera.
Wszystko jedno. Dobrze, więc z tej.
Esto indica que va positivo para Por favor, cocaína.
To oznacza, że to kokaina. Proszę się odwrócić.
Escriban acá su nombre completo.
Pełne nazwisko. Lotnisko Jorge Chavez. Policja nie ma czasu do stracenia.
Como ya contábamos con poco tiempo, pues ya iba a abordar su avión en unos 20 minutos, decidimos hacerle firmar una declaración jurada en donde él niega que transporte algo ilegal.
Czasu było niewiele. Miał wejść na pokład za 20 minut. Dlatego kazaliśmy mu podpisać oświadczenie, że nie przewozi nielegalnych substancji.
¿Nos acompañar?
Proszę za mną.
Esa imagen que se ve en su estómago no se ve en un estómago normal.
To, co widzieliśmy na prześwietleniu. Słucha mnie pan?
¿Me entiende? No se ve en un estómago normal.
To nie jest normalny żołądek. Rozumie pan?
¿Me entiende?
Tak.
Sí, estoy escuchando. Claro.
Funkcjonariusze nie mają dowodu. Dlatego pozwolą pasażerowi lecieć samolotem, ale zawiadomią stronę meksykańską o potencjalnym przemycie.
En el último año hemos logrado implementar a través de la comunidad de policías, tanto de América como de Europa, unos enlaces para poder estar en contacto con ellos y enviar y recibir alertas de pasajeros o cargas sospechosas de que estén contaminados con droga.
W zeszłym roku wprowadziliśmy w obu Amerykach i Europie linie komunikacyjne. Wysyłamy i otrzymujemy informacje o przesyłkach, które mogą zawierać narkotyki i podejrzanych pasażerach.
Ya está.
Oddajcie mu telefon, to wszystko.
Su celular. Ok, terminamos, ¿no?
Paszport i karta. Dziękuję. Przyjemnej podróży. Pasażer odleciał, ale jego kłopoty się nie skończyły. Policja podzieliła się informacjami na temat mężczyzny ze stroną meksykańską. Po 6 godzinach nadchodzi wiadomość.
Superior se acaba de recepcionar una respuesta con relación a la alerta enviada a la Ciudad de México.
Właśnie dostaliśmy wiadomość z Meksyku.
Y efectivamente, los colegas de la Policía Federal de México, al intervenirlo en el aeropuerto de esa ciudad, someten nuevamente a este ciudadano a la prueba de rayos X y detectan de que estaba contaminado, de que tenía droga mediante la modalidad de ingesta, ¿no?
Meksykańska policja przejęła pasażera na lotnisku. Po raz kolejny został prześwietlony. Odkryto, że przewozi w swoim organizmie połknięte narkotyki.
Al pasajero se le intervino y se le hizo todos los procedimientos que era el traslado al hospital, en la cual los médicos ya indicaron de que sí se observaba cuerpos extraños.
Pasażer został przewieziony do szpitala, gdzie lekarz potwierdził, że miał w organizmie ciała obce.
Según la información que ellos nos han dado, aproximadamente transportaba 1,3 kg en su organismo.
Przewoził około 1 kg i 300 gramów narkotyków. Pasażer jest teraz w rękach meksykańskiego systemu sprawiedliwości.
Posible ingesta.
Możliwe połknięcie.
Lotnisko El Dorado w Bogocie. Oddział antynarkotykowy aresztował pasażera, który wymienił się bagażem z innym podróżnym.
En este momento usted queda capturado por la Policía Nacional de Colombia y la Dirección Antinarcóticos.
Jest pan aresztowany. Ma pan prawo zachować milczenie.
Los derechos capturados son suyos. Tiene derecho a permanecer callado.
Wszystko, co pan powie, może być użyte przeciwko panu.
Todo lo que diga puede ser utilizado en su contra.
Ma pan prawo do rozmowy telefonicznej i adwokata.
Tiene derecho a una llamada. Tiene derecho a un abogado. Si usted no puede ir con el abogado, el Estado le proporcionará uno.
Jeśli nie ma pan adwokata, zostanie panu przydzielony.
¿Entendió sus derechos?
Rozumie pan swoje prawa?
Ok, perfecto.
Tak.
Por favor, ahí contra la pared.
Dobrze, proszę stanąć pod ścianą. Bagaż, który pasażer odebrał w windzie, jest pełen paczek z kokainą.
Ahí, 16 elementos rectangulares y 1, 2, 3, 4, 5 sobre, ¿de acuerdo?
Znaleźliśmy 16 paczek i 5 kopert.
Ok. Para servirle. Gracias.
Funkcjonariusze prowadzą pasażera na posterunek. Teraz zważą skonfiskowaną kokainę.
Y es así como el resultado se dio a la incautación de 19.2 kilos de clorhidrato de cocaína.
Okazało się, że waży 19,2 kg. Dla policjantów sprawa jest zamknięta. Odkryli także nową technikę przemytu. Użycie windy, w której nie ma kamery, to dowód na to, że handlarze narkotyków zbadali infrastrukturę lotniska i chcą wykorzystać słabe punkty.
¿Con cuánto tiempo esta organización se pone a hacer estos estudios?
Ile czasu handlarze poświęcili na analizę rozmieszczenia kamer?
Estudios de cámaras de seguridad. ¿Cuáles son los puntos muertos?
Ich martwe strefy?
¿Cuáles son las zonas donde no se tiene vigilancia? Para poder eludir los controles de la policía antinarcóticos en los diferentes lugares o destinos o aeropuertos donde tenemos control.
Znalezienie miejsc, których nie obejmują? Gdzie policja nie ma kontroli? Za próbę przemytu ponad 19 kg pasażerowi grozi kara 30 lat więzienia. Jego wspólniczka zdołała się wymknąć i nie została zidentyfikowana.